Idea Alei Jana Pawła drugiego narodziła się jeszcze przed wojną, lecz jej budowę uniemożliwiły wysokie koszty wykupu terenów. Dopiero po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na gruzach dawnego getta warszawskiego rozpoczęto przebijanie nowej arterii, która w swoim biegu wchłonęła przedwojenne ulice takie jak Solna, Franciszka Ksawerego Druckiego-Lubeckiego, Nowokarmelicka czy Parysowska. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku nadano jej nazwę Juliana Marchlewskiego, a pierwsze odcinki oddano do użytku w połowie lat pięćdziesiątych. To właśnie wzdłuż niej zaczęły wyrastać powojenne osiedla Mirów, Muranów i za Żelazną Bramą. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku pojawiły się tramwaje, a w pięćdziesiątym dziewiątym ulica połączyła centrum z północą miasta. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym powstało rondo O N Z, a kilka lat później wiadukty przy powstającym dworcu centralnym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku arteria zyskała nowego patrona, Jana Pawła drugiego. Za kawki dziękuję Karolinie, Agnieszce i Jarkowi. A jeśli ty też chcesz mnie wesprzeć, to link jest w moim bio lub komentarzu, bo to była ciekawsza strona miasta.